Jest piękna, słoneczna pogoda, a my znajdujemy się dziś w Parku Czechowickim, w którym odbywa się festyn z okazji pożegnania lata. Jedną z atrakcji imprezy jest konkurs na najpiękniejsze latawce. Moim pierwszym gościem jest radny dzielnicy Ursus, przewodniczący Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, a jednocześnie członek jury dzisiejszego konkursu, pan radny Robert Faliszewski. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Proszę powiedzieć, skąd pomysł na ten wspaniały konkurs i zagospodarowanie tak pięknego weekendu?
No tak, no odkąd mam zaszczyt być prezesem Towarzystwa Przyjaciół Dzieci od 2009 roku, już po raz piąty organizujemy ten konkurs. Jest to taka historia związana z TPD, bo to właśnie podczas, jak właśnie pani Jola Dąbek, radna mówi, wspominała, że ta uroczystość Święto Latawca związana z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci, które właśnie zawsze 1 czerwca, czyli w Dniu Dziecka, było organizowane. Spodobał mi się ten pomysł i tak zaszczepiłem nasze TPD w Ursusie. No i tak przez 5 lat już udaje nam się organizować ten konkurs, to święto. Coraz więcej dzieciaków przychodzi, no i myślę, że to fajna zabawa jest.
A jak ocenia pan dzisiaj konkurencję i latawce, które startowały?
No tak, coraz większej konkurencji musieliśmy trochę dołożyć kryteriów oceny. Bardzo fajnie, dzieciaki się bawią, razem z rodzicami przygotowują te latawce, cieszą się, jest frajda. No i myślę, że właśnie o to w tym wszystkim chodzi.
Panie burmistrzu, proszę powiedzieć kilka słów o festynie z okazji pożegnania wakacji i lata, na którym się dzisiaj znajdujemy.
No właśnie przed chwilą liczyliśmy z pracownikami, okazuje się, że to już 10. pożegnanie lata. Oczywiście Dni Ursusa już są ponad 19. raz, a 10. raz żegnamy lato. Pogoda wspaniała, lepszej sobie nie można wymarzyć. Atrakcji jest bardzo dużo. Tradycyjnie już piąty raz rozpoczęliśmy konkursem latawca organizowanym przez TPD. Jest duże zainteresowanie, dzieci w większości robią własne latawce i to jest wspaniałe. Poza tym dzisiaj gwiazdą wieczoru będzie zespół Pectus, na który na pewno dużo osób przyjdzie. A poza tym też spodziewam się dużego zainteresowania przy występie aktorów z Teatru Buffo w recitalu Anny German. Także to też powinno być atrakcyjne. Ludzi przychodzi coraz więcej, także powinno być naprawdę fajnie.
A pozostając w temacie latawcy, jak ocenia pan konkurencję i same latawce, które wykonały dzieci lub też częściowo kupiły, jak się dowiedzieliśmy?
Tak, to było piękne, bo dzieci są bardzo szczere. Niektórzy mówili, że przygotowywali razem z rodzicami, niektórzy przyznali się, że kupili. A był jeden latawiec, który w ubiegłym roku również wygrał i dziewczynka chyba postanowiła powtórzyć sukces i udało się. I rzeczywiście fajnie, fajnie to wygląda, dlatego że część tych latawców również jest wykonywanych przez wychowawców z TPD razem z dziećmi. To jest bardzo ciekawa, atrakcyjna konkurencja.
Mam nadzieję, że za rok atmosfera będzie równie gorąca, pogoda równie piękna i że spotkamy się z Państwem już za rok na 11. pikniku z okazji pożegnania wakacji. Ze mną Patryk, który bierze dzisiaj udział w konkursie latawców. Powiedz proszę, skąd pomysł na taki latawiec i czy sam go zrobiłeś?
No nie zrobiłem, dostałem, tak. Dostałem.
A skąd dostałeś taki latawiec?
No, chodzę na dodatkowe i dostałem.
I jak w dzisiejszym konkursie będziesz brał udział? Rozumiem, będziesz zbiegał z latawcem z góry, tak?
Tak.
I jakie plany? Masz nadzieję, że wzbije się wysoko i wygra?
Tak.
A czy to twój pierwszy raz tutaj na festynie?
Drugi, drugi.
I jak udało się w zeszłym roku?
No słabo.
To znaczy?
No nie, mnie nie było, bo byłem, tylko że poszedłem do domu. Musiałem iść do domu właśnie.
A podoba ci się ten latawiec? Bo widzę, że jest jakieś takie azjatyckie wzory chyba, tak?
Tak. Tak.
I co tutaj jeszcze na nim jest?
No, króliczek, serduszka, smok i słońce. I chmury.
To w takim razie życzę ci powodzenia i mam nadzieję, że twój latawiec poleci dzisiaj najwyżej.
Dziękuję.
Dzień dobry. Dzień dobry. Przepraszam, jak podoba się Państwu dzisiaj na pikniku z okazji pożegnania lata?
Jest fajnie, ale my jesteśmy zbyt krótko, żeby to ocenić.
A jakieś atrakcje już Państwo z czegoś korzystali, czy jeszcze nie?
Nie, nie, nie.
Czyli tak.
Na razie tylko posłuchaliśmy kapeli grającej.
A szykują się Państwo też na jakieś inne występy, które dzisiaj będą?
Dziecko pod opieką, jesteśmy dziadkami i dziecko mamy małe pod opieką, 3 miesiące.
Z przyjemnością planowaliśmy sobie ten koncert o 20, który będzie, Pectus, no ale niestety jesteśmy z takim maluszkiem i musimy wracać do domu.
Pectus.
Także dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Kamil, twój latawiec jest naprawdę imponujących rozmiarów. Czy sam go zrobiłeś?
Z tatą.
Powiedz, skąd pomysł na akurat taki latawiec i taki wielki?
Z tamtego roku. Pan miał taki wielki i latał do drzew na wysokość.
Czyli rozumiem, że jesteś już wielokrotnym uczestnikiem tego konkursu.
Tak, często jestem, co roku.
I jak sukcesy dotychczas?
A często wygrywałem, a często nie.
Czyli mam nadzieję, że dzisiaj ten latawiec wzbije się najwyżej ze wszystkich, tak? Jest największy i poleci najwyżej.
No, mam nadzieję.
A skąd pomysł na taki wygląd latawca, na te wszystkie wstążki, na kolor?
Mama miała pomysł taki, a tło mój pomysł.
A jak długo zajęło wam wykonanie tego latawca?
O, 10 godzin około.
Czyli jeden dzień można powiedzieć, tak?
No jeden dzień.
A czy
Tylko że musiał się nawet najpierw skleić, bo to z bambusa jest zrobiony.
możemy go zobaczyć z drugiej strony, tą całą konstrukcję?
Tak. Lipa.
Czy nie powinien się rozwalić dzisiaj, tak?
No nie powinien, bo jest sklejony tutaj. I tutaj są sznurki jako ta.
Umocnienie.
Tak, umocnienie.
To w takim razie pozostaje mi tylko życzyć Ci powodzenia w dzisiejszym konkursie.
Dobrze, dziękuję.
Jak podoba Wam się dzisiaj na pikniku z okazji pożegnania lata?
Jest bardzo interesująco, jest dużo zabaw oczywiście. Naprawdę jest co robić.
No jest cool.
A na co czekacie najbardziej? Czy może już to była jakaś atrakcja, która już się odbyła tutaj na pikniku?
Na koleżanki. Czekamy.
A jakieś koncerty może albo pokazy?
No, słyszałem, że będą Pectus grać i Golce. To czekamy.
A korzystaliście z jakichś atrakcji, może sportowych na przykład, albo jakichś artystycznych?
Jeszcze nie.
Czyli dopiero, rozumiem, się rozglądacie.
Tak.
Ale taki piknik to dobry pomysł na weekend sobotni?
Jest naprawdę ciekawy, można tutaj spędzić czas i jest co robić.
Można odpocząć od szkoły.
Bo już zaczął się rok szkolny, tak?
Chwilę.
Kuba, powiedz, skąd pomysł na taki oryginalny latawiec?
No ogólnie nie wiem. Wziąłem. Pożyczyłem od kolegi.
Czyli rozumiem, że nie jest robiony własnoręcznie do końca?
Nie.
Ale to kolega go robił, czy był jakiś kupowany?
Kupowany.
A już startowałeś z tym latawcem w zeszłym roku? Czy ktoś z nim startował? Wiadomo, jakie osiąga wysokości, jak się wzbija?
Nie wiem.
Nie wiadomo. Może pokażemy go całego, jakbyś nam zaprezentował, jak on wygląda. Tutaj mamy psa, tak? I rozumiem, że to jest jego ogon czy łapy?
Ogon.
Ogon. A czy to twój pierwszy start w konkursie latawców?
Tak.
I masz nadzieję, że jak poleci ten latawiec wysoko, czy jakie będą jego wyniki?
Wysoko.
W takim razie życzę Ci powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dzień dobry. Jak podoba się Państwu na dzisiejszym pikniku z okazji pożegnania lata?
Jak się podoba?
Dopiero przyszliśmy, ale bardzo fajnie. Jak zawsze zresztą na Ursusie.
Czyli rozumiem, że to już nie pierwszy raz, kiedy są tutaj Państwo?
Oczywiście, zawsze jesteśmy.
A jeżeli chodzi o atrakcje, czy jest jakaś atrakcja dzisiejszego dnia, na którą szczególnie Państwo czekacie? Jakiś koncert, czy może też wydarzenia?
No, z Teatru Buffo chcemy o 17:00 zobaczyć występ. Na pewno, a no dla naszej pociechy to jeszcze za wcześnie na zabawy, które są przygotowane.
Czyli może w przyszłym roku albo za 2 lata?
Dokładnie.
W takim razie dziękuję i życzę miłego dnia i pięknej soboty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.